Naszymi filmami było pytanie, jak wygląda w środku palnik Kołtona. No i w tej chwili tutaj mamy, rozkręcamy po prostu, żeby wam to pokazać. Jesteśmy w fabryce Kołtona w Jabłonce i po prostu zobaczcie, jak wygląda taki palnik.
Bardzo dziękuję.
Mikołaj, proszę opisz mi, co tutaj widzimy.
No to tak. Tutaj jak zawsze zaglądamy do środka, no to ślimak, czyli tędy wpa- wpada pelet z podajnika zewnętrznego.
Tak?
Wentylator u góry, chodzi o dobry dostęp, czyli on jest u góry fajnie dostępny.
Tak?
Teraz popatrz na to w ten sposób. To jest czujnik optyczny, ten, który patrzy, czy tam się pali, nie?
Tak. Tak.
Yy, on jest na zatrzasku, bardzo łatwo dostępny. Serwisant się nie denerwuje, że on jest, wiesz, gdzieś tam pod spodem.
Tak. Tak.
Trudno jest go wyczyścić czy wymienić. Bardzo fajne, na zatrzasku, cyk i już. Yy, teraz macie panowie dalej motoreduktor do ślimaka, czyli silniczek, nazwijmy go w ten sposób. Yy, siłownik do rusztu, który posuwisto-zwrotnego, schodkowego.
Tak.
No i tutaj płytka elektroniczna. Jak go obrócę tutaj, sfilmujemy go, no to tutaj błyskawiczka, czyli prąd, nie dotykać.
Tak.
Fajne te złączki, te znane, wiadomo jakie one są.
Tak.
Yy, tam cała wtedy trasa kablowa, no i do kotła to idzie, nie?
Tak.
Yy, jeżeli chcemy się dostać do rusztu, tu są takie, ja tego nie będę odpinał, bo, bo to nie jest takie, yy, ja tego nie, nie wyjmę teraz, ale ogólnie chodzi o to, że tu odpinamy, wyjmujemy ten ruszt cały do serwisu.
Tak. Ja rozumiem. Tak.
Yy, no i z przodu przede wszystkim komora paleniskowa, to jest ciekawe. Yy, tutaj flansza montażowa, yy, komora, ruszt schodkowy, posuwisto-zwrotny, trzypunktowy dopływ powietrza, otworami bocznymi, spod rusztu, yy, otworami technologicznymi i ślimakiem, który jest pusty w środku i w ten sposób nie ma dymienia, jest dopalanie tych lotnych części niespalonych.
Mamy dwadzieścia sekund.